Szanowny Panie Konsulu, drogi Panie Jurij Grygoriewicz, droga Pani Wiktorio, drodzy bracia i siostry. Chrystus Pan zmartwychwstał. Chrystus Pan zmartwychwstał. Chrystus Pan zmartwychwstał. Napełnieni treścią święta Zmartwychwstania Pańskiego gromadzimy się na uroczystej mszy świętej upamiętniającej ofiary terroru stalinowskiego, mordu katyńskiego i tragedii smoleńskiej. Perspektywa zmartwychwstania każe nam spojrzeć na te straszne fakty inaczej. Fakty, które pociągnęły, pociągnęły za sobą śmierć tysięcy naszych rodaków. Ewangelia dzisiejsza opowiada o objawieniu się Jezusa na brzegu jeziora. Uczniowie zmarnowani, zrezygnowani, straciwszy nadzieję, zagubieni w odmętach swoich trwożnych myśli i życiowych planów, powrócili do zwyczajnych zajęć, do łowienia ryb. Wtem spostrzegli na brzegu Pana, bo Jezus często pojawia się jakby na brzegu naszego życia. Nie zmusza, nie naciska, zaprasza do zrozumienia innej prawdy. Dzisiaj też spotykamy Jezusa Chrystusa, który po raz kolejny zachęca nas do zadumy nad potęgą miłości Bożej, miłości miłosiernej wobec naszych narodów, polskiego i ukraińskiego. Tej miłości nie sposób objąć i nie sposób do końca zrozumieć. Czy to musiało być aż tak? Strzałem w tył głowy tysiące polskich oficerów ginęli od zdradzieckich kul. I nie na polu walki, a jednak właśnie na polu walki, bo było to najprawdziwsze pole walki o wolność w ciszy smoleńskiego lasu i w ciszy wszystkich innych lasów, gdzie zabijano ofiary terroru.
Ile treści i bólu zawierają artefakty znajdowane w grobach zamordowanych ofiar mordu katyńskiego. Mundury wojskowe, guziki, orzełki, wojskowe menażki i ten mały notatnik, który zapisywał któryś z poruczników do końca, do ostatniej godziny. Na brzegu jeziora Genezaret pojawił się Chrystus, zabity, ale żywy, bo śmierć nie panowała nad nim. On, dawca życia, poniósł na sobie hekatombę ofiar wszystkich strasznych zbrodni. Polacy w Londynie przechowują i czczą w Kościele Polskim jak najdroższą relikwię obraz Matki Bożej Katyńskiej. Madonna tuli do swego serca głowę skazańca z przestrzeloną czaszką. I już wiesz, że nie jest to tylko symbol. W każdym bestialsko zamordowanym człowieku zginął Chrystus Pan. A teraz stoi On na brzegu jeziora, zmartwychwstały, mówiąc: dzieci, czy nie macie tu coś do jedzenia? Polska przez wiele wieków cierpiała od nienawiści i zdrad. Widmo czarnych chmur często wisiało nad naszą historią. Tysiąc pięćdziesiąt lat temu nasz naród przyjął chrzest, wstąpił na drogę Bożą. Przez tysiąc pięćdziesiąt lat uparcie trzymamy się Chrystusowej łodzi wiary i Ewangelii. Korzenie państwowości polskiej na zawsze złączone są z tajemnicą chrztu księcia Mieszka. Ten chrzest prowadzi nas nieustannie do wartości chrześcijańskich, spośród których pierwszą jest miłość.
Chrystus Pan stoi dzisiaj na brzegu jeziora polskiej historii i pyta znacząco: dzieci, czy macie coś do jedzenia? To, czego Jezus naprawdę pragnie od nas, to Jego głód miłości. Miłość w każdym jej wymiarze. W rodzinie, w społeczeństwie, w ojczyźnie. Jako miłość do Polski, miłość do Ukrainy. Dzieci, czy macie tu coś do jedzenia? Oznacza dzisiaj: dzieci, czy kochacie swoją ojczyznę? Polskę i Ukrainę. Setki tysięcy ofiar stalinowskiego terroru, dziesiątki tysięcy żertw mordu katyńskiego i ci, którzy zginęli w katastrofie prezydenckiego samolotu dziesiątego kwietnia, ci głosami gromkimi wyznają tę miłość do ojczyzny, do naszej matki. Stoimy dzisiaj tutaj w żytomierskiej katedrze onieśmieleni blaskiem tego światła. Jesteśmy bowiem powołani do tego, by tę miłość nieść dalej, krzewić w sercach ludzi. Ale czy my potrafimy to uczynić? Czy sprostamy temu zadaniu? Jeszcze jeden szczegół z dzisiejszej Ewangelii bardzo porusza mnie dzisiaj. Apostołowie na rozkaz Jezusa ciągnęli do brzegu sieć pełną wielkich ryb. I to, co najbardziej zastanawia, to pieczołowitość, z jaką święty Jan policzył łów. Jan nie pominął żadnej ryby. Było ich dokładnie sto pięćdziesiąt trzy. Jak ważna jest ta dokładność. Na cmentarzu wojskowym w Bykowni w Kijowie u wejścia do kwatery polskiej wyryte są w kamieniu słowa polskiego poety Zbigniewa Herberta. Musimy zatem wiedzieć, policzyć dokładnie, zawołać po imieniu, opatrzyć na drogę.
Musimy wiedzieć, policzyć dokładnie, to znaczy o nikim nie zapomnieć, nie przemilczeć żadnej ofiary, żadnego grobu, żadnego człowieka, który zginął w tej strasznej hekatombie. Każdego zawołać po imieniu, tak jak się to robi na apelu poległych. O nich, którzy weszli na drogę chwały, drogę męczenników za wiarę, za ojczyznę, za miłość. O nich nie wolno zapomnieć. Tak jak apostołowie nie milczeli o zmartwychwstałym Jezusie. Dzisiaj słyszymy w pierwszym czytaniu z Dziejów Apostolskich, jak faryzeusze próbowali zakneblować usta świadkom Chrystusa zmartwychwstałego. Zabroniliśmy wam przemawiać w Jego imię. Zabroniliśmy. To groźba, to siła, to zamknięcie ust. Milczeć ze strachu. Podobnie w czasach terroru totalitarnego systemu zabraniano mówić o katyńskiej tragedii. Podać dokładne straty, a także liczbę ofiar białego, czerwonego, brunatnego, ach, kolory, niewinne kolory terroru. Nie wiemy, naprawdę nie wiemy, mówi Zbigniew Herbert. I dzisiaj też próbują przeinaczyć prawdę, zastraszyć tych, co myślą inaczej, tych, co szukają. Wspominam wszystkie ofiary stalinowskich represji, nawet tu w Żytomierzu, w jednej zbiorowej mogile koło żydowskiego cmentarza spoczywają tysiące, tysiące niewinnie skazanych na śmierć. Polacy, Ukraińcy, Żydzi i przedstawiciele innych narodowości. Zabici, zniszczeni, ale gdy oni zamilkli, kamienie zaczęły wołać. Gdy oni zamilkli, zaczęły wołać kamienie. Teraz groby ich wołają z jeszcze większą mocą, tak jak mogiły tych, co zginęli w drodze do Katynia kilka lat temu. Dzisiaj ten rozbity samolot i ofiary tragedii smoleńskiej przemawiają jeszcze bardziej i nie umilkną, dopóki nie zostanie ogłoszona prawda.
Po katastrofie samolotu prezydenckiego ktoś powiedział, że trzeba było, aby prezydent Lech Kaczyński z małżonką i elitą polskiego establishmentu zginęli, aby świat otworzył uszy i oczy na zbrodnię katyńską, której ukryć się nie da. Dziękuję Bogu, że władza naszego miasta przyjęła postanowienie, aby nadać z jednej ulic naszego miasta Żytomierza imię, nazwę prezydenta Lecha Kaczyńskiego. To wielki, wspaniały gest i znak. Apostołowie powiedzieli odważnie: trzeba nam bardziej słuchać Boga niż ludzi. Nie da się stłamsić prawdy, zarówno tej o zmartwychwstaniu, o zwycięstwie Jezusa Chrystusa, jak tej o zwycięstwie niezłomnego ducha polskiego, umiłowania wolności chrześcijańskiej, której się uczyliśmy z Ewangelią w ręku przez tysiąc pięćdziesiąt lat. I jeszcze raz słowa poety o tych, których musimy pamiętać. Teraz Pan Cogito wchodzi na najwyższy chwiejny stopień nieokreśloności. Jak trudno ustalić imiona wszystkich tych, co zginęli w walce z władzą nieludzką. Dane oficjalne pomniejszają ich liczbę, raz jeszcze bezlitośnie dziesiątkują poległych, a ciała ich znikają w przepastnych piwnicach wielkich gmachów policji. Świadkowie naoczni, oślepieni gazem, ogłuszeni salwami, strachem i rozpaczą, skłonni są do przesady. Postronni obserwatorzy podają cyfry wątpliwe, opatrzone haniebnym słówkiem około. A przecież w tych sprawach konieczna jest akuratność, nie wolno się pomylić nawet o jednego. Jesteśmy mimo wszystko stróżami naszych braci. Niewiedza o zaginionych podważa realność świata, wtrąca w piekło pozorów diabelską sieć dialektyki głoszącej, że nie ma różnicy między substancją a widmem.
Musimy zatem wiedzieć, policzyć dokładnie, zawołać po imieniu, opatrzeć na drogę. W miseczkę z gliny proso, mak, kościany grzebień, groty strzał, pierścień wierności, amulety. Musimy pamiętać, jesteśmy stróżami naszych braci straconych, niezapomnianych. Jak wymownie brzmią dzisiaj te słowa poety. W modlitwie wspominamy ofiary zbrodni, ale nie po to, by nienawidzić i oskarżać, lecz po to, by zrozumieć ogrom miłości. Miłości Boga do człowieka i człowieka do ojczyzny. Jesteśmy po to, by tej miłości uczyć się u ołtarzy pańskich. Miłości, która złotymi zgłoskami wpisała się w to wszystko, czym jako naród polski jesteśmy. Czym od tysiąca pięćdziesięciu lat żyjemy, nad czym prawdziwie budujemy naszą narodową tożsamość. Dzisiaj musimy to wszystko policzyć i nikogo nie zagubić. Podać każdemu ten pierścień wierności. Obruczku wierności. Wieczne zaślubiny. Dzień dzisiejszy nie chcemy przeżywać w rozpaczy i smutku. Spotykamy bowiem na brzegu naszych jezior, brzegu naszego życia Chrystusa zmartwychwstałego, zwycięzcę piekła i szatana. Temu Chrystusowi niech będzie chwała w naszym narodzie i w narodzie Ukrainy i w sercu każdego z nas. A poległym na polu chwały cześć.